Witamy na ściance, złapać mi się udało, Onara, płomień.
Misiek.
Mi się udało.
Misiek.
Cześć.
Elo, cześć mordziu.
Witamy. Szybko, mów, jak Gala Popkillery? Byłeś na pierwszej edycji, jesteś na drugiej, jak wrażenia, jak odczucia po kilku nagrodach, bo wiem, że byłeś, oglądałeś.
Będę na trzeciej, mam nadzieję. Byłem na pierwszej, jestem na drugiej, będę na trzeciej. Słuchaj, no super atmosfera, fajnie, że możemy się spotkać w takim gronie. Dużo artystów, dużo fajnych rzeczy, dużo żarcików, dużo gagów na backstage'u i tak dalej. Jak stoisz obok nas, to widzisz, co się dzieje. Humor dopisuje, więc fajnie, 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 super. A fajnie, fajne kategorie, dużo fajnych nominacji. Z wieloma się zgadzam, więc myślę, że jest naprawdę fajnie. Dużo trafionych rzeczy, nie?
Tak, właśnie. Jeśli chodzi o trafienia, Mata cztery statuetki zgarniający. Jaki masz stosunek do tego?
Do twórczości, czy...
Do twórczości, no i do, wiesz, no cztery statuetki, kurcz.
Super, nie, wiesz, no myślę, że to jest jakby tylko, pokazuje skalę jego jakby sukcesu, tego, co się wydarzyło w tym roku wokół niego, dla niego i z nim związanego, więc super, no wiesz, młody, młody dzieciak i zrobił robotę, która, wiesz, rozłożyła na łopatki wiele, wiele labeli, wiele, wiele osób pracujących przy tym i tak dalej, więc super, super, super.
Wiesz, no bo to jest ciekawe, bo wiesz, wy jako, powiedzmy, pionierzy gdzieś tam, wiesz, teraz macie takiego, no wiesz, mógłby być twoim synem tak naprawdę.
No nie przesadzajmy. <laughs> Aż tak!
No słuchaj,
Musiałbym bardzo wcześnie robić dzieci. Nie, ale props, props, wiadomo, nie, tak gadaliśmy sobie też na backstage, ostatnio się widzieliśmy.
No, ale wiesz, no.
Wiesz, ja to wszystko kumam, bardzo, no nie mówię, że śledzę zasypiając w telefonie, patrząc, jakie single wyszły, ale wiem na bieżąco, kto wydał płytę, jaki wydał single i tak dalej, więc wiesz, Mata dobry dzieciak, fajną robotę robi, kurczę, Bedoes tam widziałem też coś zgarnął, nie pamiętam za co, też go zawsze propsuję za robotę, no bo charyzmą wyprzedza wielu raperów, więc dobry, dobry nagrody. No czekaliśmy, że Paweł coś zgarnął, jeszcze chyba jedna kategoria była dla Pawła, ale nie wiem, czy coś się wydarzyło, byczku.
Mhm. To zobaczymy, słuchajcie, to także przenosimy się teraz już na galę, zobaczmy, co tam się dzieje. Naszym gościem Onar, pozdrawiamy serdecznie.
Yeah.